To nie są tylko Twoje wewnętrzne rany, najpierw były Twojej mamy. Zaczęło się już u niej w brzuchu, przesiąkałaś tym, co w niej, jej miłością, troską, radością, ale też tym, co nieświadome, ukryte, wyparte, jej lękami, jej niepokojem, jej wstydem, jej bezsilnością, jej być może niespełnionymi marzeniami, pragnieniami. Później w dzieciństwie chłonęłaś wszystko i tak stworzyła się niewidzialna, emocjonalna nić. Po nitce do kłębka trzy sposoby, jak tą nić rozplątać. Pierwszy sposób, no przede wszystkim uświadomić sobie, że łączy cię z twoją mamą taka niewidzialna, emocjonalna nić. Drugi sposób to zobaczyć, co te nici reprezentują, jakie to są emocje i odczuć te emocje. I trzeci sposób, uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko. Nagrałam taką medytację, rozplątywanie tej wewnętrznej nici, więc jeżeli chcesz się ze sobą spotkać, ze swoją mamą, tą nić rozplątać, to napisz w komentarzu nić, a wyślę Ci tą medytację. Dziękuję.